Jako zespół działamy pod dwiema markami, WiRan oraz SEZO. W obu przypadkach synchronizacja czasu jest dla nas kluczową kwestią, nie tylko ze względu na działanie poszczególnych jednostek, ale również systemów, w których skład wchodzą nasze urządzenia. Prawidłowa synchronizacja umożliwia nam tworzenie systemów bezpieczeństwa, na przykład do alarmowania w przypadku wystąpienia niechcianych zdarzeń. Jako wiarygodne źródła synchronizacji czasu korzystamy między innymi z protokołu N T P, czyli Network Time Protocol. Protokół ten jest uznawany za światowy standard synchronizacji czasu dla urządzeń teleinformatycznych czy też telekomunikacyjnych. Oprócz tego w niektórych projektach korzystamy z synchronizacji z sygnałem G P S czy też z siecią L T E M do sterowania naszymi urządzeniami poprzez scenariusze, które wymagają na przykład włączania urządzeń o poszczególnych godzinach, na przykład do sterowania oświetleniem. Dane, które otrzymujemy z naszych urządzeń, są wysyłane ze znacznikiem czasowym. Umożliwia to tworzenie historii pomiarowych, a także w dłuższej perspektywie czasu predykcję zachowań niektórych urządzeń w zależności od parametrów środowiskowych. To także możliwość precyzyjnego alarmowania w przypadku wystąpienia niechcianych zdarzeń i to również jest dla nas możliwość wytworzenia gotowego produktu dla klientów końcowych z branż I O T czy też na przykład z branży wojskowej.